Siemanko, z tej strony Polski Chomik, ze mną jest Piotrulix.
Siemanko, cześć pompa.
Dobra. To jest taki krótki vlog.
Niby vlog.
Niby vlog.
A nie zgapiamy od Multiego.
Nie zgapiamy, nie będziemy zgapiać.
Tylko tak mówimy.
Wczoraj miał ugryzła osa.
Tylko to powiesz?
Gdzieś tutaj, tylko nie wiem, czy dobrze będzie widać.
Nie widać. No i jeszcze mówimy, że zapraszamy na nasz nowy kanał.
O, widać akurat. No, zapraszamy na nasze nowe kanały.
Dawaj, pokaż mnie.
O, jaki koksu, piłeczka od tenisa. <laughs> Dobre, dobre.
Ha, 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 ho, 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 ho.
Będę nagrywał na moim laptopie, na YouTube'a.
YouTube. Szkarłatne smoki zapraszamy.
Polecamy, polecamy. Będę nagrywał w lutym na YouTube'a z mojego laptopa. Będziemy grali w CS-a, będziemy skrzynki otwierać. Tak, goła.
Na telefonie skrzynki otwiera.
Nie, na laptopie będę płacił za nie.
Sądzę, że ci rodzice pozwolą.
Bo mi pozwolą, to moje pieniądze. Moje.
Kery. Ja też sobie kupię.
Mine cash.
Ja sobie kupię tą kamerę, aparat.
No, wodoodporny.
Wodoodporny.
Tablet Piotrka.
To nie mój tablet, to mojego, znaczy trochę mojego brata.
No właśnie.
A to nieważne.
No właśnie.
Jemy parówki.
Jemy parówki. Piotrek pokazał, jak profesjonalnie zjeść parówki.
Dokładnie. Zapraszamy. Unboxing 2. Parówki.
No. O, patrzcie, co sobie przyłożyłem do miejsca, w którym mnie osa
Ha, ha, ha. Dobra, kończ to, bo muszę iść do kibla.
ugryzła. Dobra, Piotrek musi iść do kibla, więc my się żegnamy na razie. Cześć, pompa, siema.
Na razie coś pompa.